Witamy dzisiaj naszego gościa, pana Piotra Zeszutka, kapitana reprezentacji Polski w rugby oraz zawodnika Ogniwa Sopot. To naprawdę jest coś wielkiego dla naszego podcastu, że taką osobę jak pan dzisiaj możemy gościć. Czy jest coś, co pan by chciał dodać o sobie, czy...
No, dzień dobry przede wszystkim. Cieszę się, że robicie takie coś, że spotykacie się z ludźmi, którzy coś tam robią ciekawego lub mniej ciekawego, zależy do kogo trafi. Jesteście młodymi osobami, które na pewno mają fajne ambicje i to mi się bardzo podoba, więc cieszę się, że tutaj jestem.
Bardzo dziękujemy za przyjście tak w ogóle, bo to jest, jak już mówiłem, coś wielkiego, ponieważ gdyby nie było właśnie osób, które do nas przychodzą, nie byłoby tego podcastu i tak naprawdę nasi widzowie, o ile tacy są, mogą zauważyć nawet małe zmiany, bo staramy się zmieniać, ale to w sumie teraz już przechodzę do pytań. I zaczniemy od początku. Kiedy pan zaczął trenować rugby?
<laughs> To jest dobre pytanie. Generalnie rugby było w moim domu odkąd ja się urodziłem, bo mam starszych braci. Oni już grali w rugby, gdy ja się rodziłem tak naprawdę, więc mój ojciec kiedyś grał, moi bracia <laughs> grali. Pierwsze zdjęcia z piłką mam gdzieś tam, jak miałem 2 lata na boisku, na stadionie, na Ogniwie, a pierwszy taki mój kontakt z treningiem to pojechałem w wieku 5 lat na obóz. Odprowadzałem z ojcem mojego średniego brata Roberta na obóz właśnie letni. No i trener świętej pamięci Żukowski podszedł do mnie: a Piotrek, a ty byś nie chciał z nami pojechać na obóz? Oczywiście chciałem, pojechałem, parę dni wytrzymałem całego obozu. No to było bardzo ciężko dla mnie, bo miałem 5 lat, szczególnie, że mój brat nie był z tego zadowolony, że musiał się mną opiekować, jak to starszy brat, ale tak, to był początek i potem już tak regularnie trenowałem w klubie.
Czy trenował pan coś poza rugby? Znaczy rugby, przepraszam.
<laughs> Tak, można mówić rugby, rugby, jakby to nie ma co się tam szczypać z tym, każda forma jest poprawna. My rugbiści, generalnie ludzie ze środowiska mówią rugby, więc na spokojnie tutaj wybaczamy każde takie słowo. Tak, no ja grałem w rugby, potem byłem w szkole w siódemce w Sopocie i otworzyli klasę koszykarską tutaj pod patronatem Trefla, więc 6-7 lat w zasadzie grałem w koszykówkę, jeszcze zapasy były 2 lata, więc tych sportów troszeczkę się przewinęło, oczywiście różne inne aktywności na podwórku, gdziekolwiek zawsze mi towarzyszyły, więc lubiłem się ruszać, zawsze byłem większym dzieckiem, które powinno się ruszać, więc ja się ruszałem, ale wszystkie te rzeczy gdzieś tam na pewno zadziałały na to, że ostatecznie zostałem przy rugby i no jestem tu, gdzie jestem, z czego jestem dumny, gram w rugby dalej i bardzo się cieszę.
Czy ma pan jakieś porady dla młodzieży, co powinni robić, żeby zacząć swoją karierę, bądź po prostu tak nawet półprofesjonalnie, ale to wiadomo, żeby zaczęli po prostu.
Zależy, o jakich młodych ludziach mówimy, ale generalnie ruch, aktywność fizyczna powinna być dla każdego czymś normalnym, zdrowym. Każdy powinien się ruszać, niezależnie ile ma lat, czy jest malutki, czy ma 80 lat, każdy powinien ruszyć. Wpływa to dobrze na głowę, na ciało, na kości, także powinniśmy przede wszystkim żyć z taką świadomością, że sport jest ważny, że powinien być częścią życia, a nie czymś obok, że czymś albo to, albo to. Powinniśmy się po prostu codziennie gdzieś tam poruszać i zaczynając od tego, jako młody człowiek powinniśmy pokochać sport. Jeżeli pokochamy sport i będziemy gdzieś szukać swojej ścieżki, bo ona może być różna, tak jak ja miałem kilka sportów i nie wiedziałem, co będę robił, chociaż jak byłem mały, powiedziałem, że będzie to rugby na pewno, ale potem byłem przekonany, że to będzie koszykówka. Różne rzeczy się wydarzyły po drodze, że jednak to rugby zostało, czego oczywiście nie żałuję. Ale tak, systematyczność, nie myślenie o zwycięstwach, o gdzieś tam, oczywiście wygrane mecze są ważne, gdzieś tam puchar fajnie się zdobywa, to jest bardzo przyjemne, ale to nie jest najważniejsze. Ja zawsze mówię, że celem powinna być droga, powinniśmy się cieszyć z tego, co robimy, z każdego dnia, bo z każdym dniem jesteśmy coraz lepsi, a ustawiając sobie jeden cel, zdobywamy to tak jak, nie wiem, zdobyłem Mistrzostwa Polski i na drugi dzień już się nic nie dzieje, trzeba dalej szukać kolejnego celu, więc nie ma sensu się skupiać tylko na jednym wygranym, na jednym zwycięstwie, tylko na tym, żeby być coraz, coraz lepszym i po prostu konsekwentnym w tym, a kochając to, robiąc to codziennie, czasami jako taka rutyna, lubiąc lub nie lubiąc danego, znaczy chcąc lub nie chcąc, bo oczywiście mam takie dni bardzo często, że nie chce mi się iść na trening, nie mam w ogóle nastroju na trening, boli mnie wszystko.
Mhm.
Ale jeżeli mamy tą rutynę wypracowaną i nie zastanawiamy się nad tym długo, po prostu idziemy i robimy trening, jest po prostu o wiele łatwiej i potem czujemy tą taką radość, te endorfiny, które się wytwarzają po tym, że dobrze, że to zrobiłem, kompletnie zmienia się nastawienie, głowa i w zasadzie to jest najważniejsze. A czy będziemy wyczynowym sportowcem, jakimś profesjonalnym, jakkolwiek, czy będziemy zarabiać na tym pieniądze, to będzie tylko wypadkowa tej fajnej pracy.
Co pana bardziej motywuje? Porażki czy może zwycięstwa? Bo to jakby każdy sportowiec to co innego go motywuje.
Co mnie motywuje? Generalnie, jak sobie myślę o zwycięstwach, na pewno one nakręcają. Fajnie, że się tak buduje się takie coś dużego, czuje się tą cegłówkę, którą się dokłada za każdym razem, jeżeli wygrywamy. Zawsze się skupiam tylko na najbliższym weekendzie. Dzisiaj jesteśmy tutaj w sobotę, mam wieczorem, no, wieczorem, po południu mam mecz, także myślę o tym, żeby go dzisiaj wygrać, wiadomo, ale z porażek chyba najwięcej wyciągamy. Także porażki są fajne, że zawsze się dłużej analizuje, zastanawiamy się, co poszło nie tak. Jest kilka takich meczów w moim życiu, które zagraliśmy i które nie poszły po naszej myśli, ale na pewno dały nam bardzo, bardzo dużo naukę i tych błędów już potem nie popełnialiśmy, więc motywacją na pewno dalej jest dla mnie ta droga, ten rozwój, niż sama wygrana lub przegrana konkretnego dnia
Na pewno będziemy trzymać kciuki, bo tutaj kluby z Trójmiasta to zawsze są przez nas wspierane, no przynajmniej w większości. Jak wspomina pan swój debiut w klubie? Bo
w klubie. Ja miałem wtedy 18 lat, pamiętam, że weszliśmy dosyć dużą grupą mojego rocznika 91 do seniorów. Nasz klub miał bardzo dużą zadyszkę, jeśli chodzi nie o młodzież, bo młodzież mieliśmy właśnie w tym momencie bardzo dobrą, ale o seniorów. Gdzieś wiele, wiele rzeczy nie szło po naszej myśli, po myśli klubu, o jakby takim rozwoju i nie wiadomo było, co się wydarzy. Wielu zawodników odeszło, no i ja miałem szansę bardzo szybko wejść na taki poziom, że byłem kluczowym zawodnikiem, bo nie było zawodników, więc ten cały nasz rocznik, nas prawie chyba 10 wtedy weszło, musieliśmy wziąć grę na swoje barki. Ja pamiętam, że w pierwszym meczu chyba z Arką, to był pierwszy mecz z Arką, ja nie zagrałem w tym pierwszym meczu sezonu, trochę było mi oczywiście przykro, ale w kolejnym meczu już zagrałem. To było z Budowlanymi Łódź. Wtedy była taka bardzo, bardzo mocna to ekipa, która wygrywała wszystko praktycznie. I pamiętam, że wtedy zagrałem bez kompleksów, kompletnie jakby nie miałem żadnych takich myśli, że coś mi się nie uda, byłem młody, mogłem zrobić wszystko, także nie musiałem się stresować tym, że coś nie wyjdzie. To było taką myśl pamiętam. Ale to już było bardzo, bardzo <laughs> dawno temu, także szczegółów nie pamiętam tego meczu dosłownie. Wiem, że w tym samym sezonie po rundzie jesiennej, jak skończyła się runda jesienna, potem była zima i przez zimę jeszcze paru doświadczonych zawodników odeszło od nas z klubu niestety, do innych klubów, do Lechii, do Arki. I ja dosyć szybko zostałem kapitanem, także po pół roku już byłem kapitanem seniorów i w zasadzie do dzisiaj jestem. I chyba to pamiętam najbardziej. Wtedy trener Jarek Chodura zaufał mi, postawił na mnie i starałem się dawać zawsze z siebie wszystko, co potrafię, uczyć się tego, chociaż nie miałem za bardzo od kogo się uczyć, bo byliśmy młodymi zawodnikami, ale to była taka nauka przez doświadczenie.
o, rozumiem, bo to taka szansa, którą pan w 100% wykorzystał wtedy.
No dosłownie, tak jest. No, zrobiłem wszystko, co mogłem. Oczywiście no, to było ciężkie, no bo byli też starsi zawodnicy, oczywiście, może nie aż tak bardzo doświadczeni, ale jednak starsi, bo trzeba nimi troszeczkę tak jakby zarządzać. W drużynie jest 15 zawodników na boisku, 8 na ławce, plus jeszcze paru, którzy nie załapali się do meczu, także no to jest grupa około 30 osób, a ja miałem tam niespełna 19 lat już i musiałem umieć z nimi rozmawiać, gdzieś przekazywać jakieś informacje i wszystkiego tego się uczyć.
Jak wspomina pan swój debiut w reprezentacji, bo to też jest ciekawe, oczywiście.
Się śmieję, że właśnie najważniejszy mecz zawsze był, z kilkoma zawodnikami rozmawiałem zawsze, którzy debiutowali i tu parę osób tak debiutowało w meczu z Mołdawią. A Mołdawia swego czasu miała bardzo dobrą drużynę, mieli dużo zawodników profesjonalnych z lig z Wielkiej Brytanii, z Francji, także oni byli mocną ekipą. Ja właśnie debiutowałem w Kiszyniowie z Mołdawią, oczywiście zagrałem może 5 minut końcówkę meczu, przegraliśmy wtedy 4 punktami, niestety. No ale myślę, że nawet dobre te parę minut wykorzystałem, zrobiłem jakiś odzysk, że pamiętam, że całkiem, całkiem pozytywnie i zaraz po tym meczu w zasadzie wyjechałem, dostałem propozycję z gry we Francji, więc pojechałem w lipcu, jakby mecz był chyba w marcu czy w kwietniu, a ja już pod koniec lipca byłem we Francji, także gdzieś to był taki skok do tego, że mogłem się pokazać i zagrałem za granicą dosyć szybko. No ale tak, właśnie to, jak ktoś ma debiutować w reprezentacji, to najlepiej w takim meczu ciężkim na wyjeździe w Mołdawii, to myślę, że każdy będzie wspominał bardzo dobrze.
To na pewno pana zahartowało, nie? Bo to jednak jest, skoro ciężki teren, no to też trzeba było być przygotowanym, a nawet na te 5 minut, no to jednak jest zawsze coś i...
Oczywiście, no każde wyjście na boisko to jest bardzo duża odpowiedzialność, a jeszcze z orzełkiem na piersi to już tego się nie da opisać słowami. Po prostu każdy, kto zagrał z orzełkiem i zagrał dla swoich barw, dla Polski, to wie, jak to jest ważne i ile się siły zostawia serca. Czasem tej siły nie ma, nie mamy już tej siły, czasem tak się zdarza, że już to z wątroby idzie, właśnie mówi się, zostawia się serducho, gryzie się trawę. To są te momenty, które najlepiej się pamięta.
Czy jako kapitan reprezentacji Polski pan odczuwa jakąś dodatkową presję na sobie?
No na pewno więcej ludzi na mnie patrzy niż na zawodników, którzy na przykład startują, albo którzy są gdzieś tam pomiędzy. Ale ja lubię presję, lubię stres, jakby to są rzeczy, które na pewno mnie motywują i dają mi się bardziej skoncentrować. Jestem o wiele bardziej skoncentrowany. Są takie mecze, które rozegrałem w swoim życiu, kilka takich meczów, gdzie nie czułem stresu przed meczem, gdzie było tak, że na takim trochę luzie zagrałem i te mecze były bardzo słabe w moim wykonaniu, więc wiem, że jak się stresuję, jak jest ten dzień taki, że w brzuchu czuć, że dzisiaj jest mecz, to ja to bardzo lubię. Lubię ten taki zimne ręce i ten motyw taki, że jestem bardzo skoncentrowany.
A jaka jest rola jako kapitana na boisku i poza nim? Właśnie, bo to skoro pan i w klubie był i jest kapitanem i w reprezentacji, no to na pewno wiele się dowiemy.
Rola. No rola na boisku jest taka, że oprócz takich nieformalnych, no to formalne są takie, że się rozmawia z sędzią, tak? To jest jedyna osoba, która w rugby może rozmawiać z sędzią, może podejść. Oczywiście nie chodzi tu o jakieś krzyki czy narzucanie jakichś decyzji dla sędziego, to rozmowa na przykład rugby jest takim sportem, że nie zawsze każda decyzja jest zrozumiała, więc jest moment czasem taki, że podchodzę do sędziego, panie sędzio, dlaczego na przykład tam się coś tam wydarzyło, nie? Dlaczego pan to gwizdnął? On mi wtedy wytłumaczy, bo on widział coś, coś tam się stało. W przegrupowaniu, czy w aucie, czy w młynie na przykład. Młyn jest bardzo takim ciężkim elementem, który nie zawsze na pierwszy rzut oka jest łatwy do oceny, więc sędziowie coś tam zauważyli. No i to jest ten moment, kiedy ja mogę przekazać drużynie, żebyśmy poprawili to w kolejnym kroku, w kolejnej akcji, żeby nie popełniać tego błędu, bo sędzia na to patrzy i może gwizdnąć. To są te rzeczy właśnie na boisku. Oczywiście zdarza się, że ktoś tam jeszcze z drużyny coś tam powie do sędziego, ale często to się kończy jakąś rozmową, żeby uciszyć zawodników, może się skończyć żółtą kartką, a nawet czerwoną, więc u nas jest to bardzo mocno respektowane i ten szacunek do sędziego, do tej jednej osoby, która jest na boisku, która tak naprawdę dyryguje całą grą, jest takim reżyserem odpowiedzialnym naprawdę za to, żeby ta gra była płynna. Oprócz naszych błędów oczywiście, ale są błędy, których nie trzeba w rugby gwizdnąć, nie? I to jest ten moment, kiedy sędzia właśnie podejmuje tę decyzję, czy gwizdnąć, czy nie, czy jest na przykład korzyść, że zawodnicy mogą grać, że niekoniecznie, żeby zatrzymywać tę grę.
Mhm.
To jest bardzo, bardzo, jeżeli sędzia potrafi to tak, w taki sposób prowadzić, to są dobrzy sędziowie i potem zawodnicy podchodzą i zawsze dziękują takiemu sędziemu, że dał grać, że nie gwizdał wszystkiego, szczególnie, że ludzie, którzy stoją z boku i oglądają ten mecz, przyszli oglądać mecz, gdzie coś się dzieje, a nie gdzie jest gwizdek i idą ludzie do formacji powoli, to wszystko na nowo startuje. To są te rzeczy boiskowe, a poza boiskowym, no to jest też gdzieś rozmowa z zawodnikami, jest motywacja przed meczem, po meczach gdzieś jakieś rozmowy, rozmowy z trenerem też. Często kapitan powinien być takim prawą ręką trenera, przedłużeniem tej decyzji trenera, gdzieś powinien rozumieć, co trener wymaga od drużyny i realizuje to potem na boisku, bo jakby u nas trenerzy są poza boiskiem, często na meczach międzynarodowych w ogóle stoją na samej górze trybun, żeby oglądać cały mecz z góry, bo wiele lepiej i więcej widzą. Także nie siedzą z chłopakami przy ławce rezerwowych. Także to są bardzo ważne rzeczy, które na pewno kapitan musi mieć. Musi też spajać tą drużynę, gdzieś dawać tą taką nić porozumienia między różnymi pokoleniami, bo teraz mamy ludzi, którzy mają 19-20 lat, a są osoby, które mają po 37, no to są prawie że dwa razy starsze osoby, mogliby być ojcami niektórzy, nie? Także tu gdzieś trzeba to być gdzieś tam po środku, umieć to jakieś konflikty czasami załagodzić, bo też się takie zdarzają.
No a kolejna rzecz to są te rzeczy jakieś medialne, także rozmowy, wywiady często, no to spływa najczęściej na kapitana. Ktoś może tego nie lubić, ktoś może lubić, na pewno da się tego nauczyć, żeby to w jakiś tam sposób dobrze, dobrze prowadzić.
Rozumiem. A teraz zadam troszeczkę pytanie z innej beczki.
Mhm.
Jak duży wpływ na karierę zawodnika mają warunki fizyczne w rugby?
Ach, właśnie, to jest rugby jest takim właśnie ciekawym sportem, że każda osoba z każdymi warunkami się odnajdzie, jeżeli będzie chciała i będzie konsekwentna w swojej pracy. Ja zawsze mówię, że do reprezentacji trafiają ci, co chcą, a nie ci, co mają największy talent. I tak jest. Talent jest może fajny gdzieś na początku, może dać komuś jakąś przewagę motoryczną na przykład, ktoś lepiej skacze czy coś, no to jest taki minimalny, albo gdzieś jakieś czucie gry.
Mhm.
Ale bardzo dużo jest pracy do wykonania na boisku, tak zwanej czarnej roboty, której nie każdy widzi, ale jest do zrobienia, tylko po prostu trzeba chcieć, bo to są wiele rzeczy, to są rzeczy, które często nas nic nie kosztują, nie kosztują żadnego talentu, nie? Czyli to, czy jestem gotowy do gry, czy mam ręce do piłki, czy nie jestem spóźniony na przykład, już nie mówię tylko na trening, ale na boisku na przykład nie jestem spóźniony do czegoś. To nie są rzeczy, które wymagają jakichś wielkich talentów, nie, czasem trzeba po prostu być i chcieć to robić i być osobą trenowalną. To jest w ogóle słowo, które bardzo, bardzo ostatnio lubię. Dać, czyli słuchać trenera, co on chce i starać się to wykonywać. No to są takie kluczowe rzeczy. Także jeśli chodzi o warunki fizyczne, każda osoba znajdzie, mamy 15 pozycji na boisku. Są wielkie chłopy po 140 kg, a są chłopaki, co latają po 80 kg i są mniejsi, ale każdy znajdzie swoje miejsce, bo każdy jest potrzebny do innej roli na boisku. Mimo że wszyscy gramy w tym samym kierunku, wszyscy razem bronimy, atakujemy, to każdy gdzieś tam ma troszeczkę więcej czegoś lub mniej czegoś, żeby wykonać dane zadanie.
A czy rugby może stać się kiedyś bardziej mainstreamowym sportem?
Jeśli mówimy na świecie, to jest dosyć, są państwa, gdzie to jest mainstreamowy sport, ale w Polsce przede wszystkim <laughs> w zasadzie miałem tego rozmawiać, że będzie duży sukces rugby w Polsce, jeżeli ludzie będą potrafili rozróżnić rugby od futbolu amerykańskiego.
Znaczy w Polsce tak głównie.
To będzie podstawa, bo jakby to są dwa inne sporty, z dwóch innych kultur wywodzą się. Oczywiście są jakieś minimalne podobieństwa, ale one nie są aż kompletnie, ja nawet nie oglądałem za dużo meczów futbolu, ale Sam ubiór, piłka jest inna, bramki są inne, boisko może jest troszeczkę podobne wielkościowo, ale dalej każda zasada jest inna. Także jeżeli Polacy będą potrafili już to rozróżnić, to już dla nas będzie dużo, a każda kolejna rzecz to będzie na pewno wejście z piłką do rugby do szkoły, tak żeby każda osoba w szkole, w Polsce widziała, jak wygląda piłka do rugby, miała tę piłkę do rugby i znała przynajmniej zasadę, że podajemy tylko do tyłu. To już będzie dużo świadczyło o tym, że rugby może urosnąć i może nie będzie mainstreamowe, ale będzie rozumiane przez osoby, które odpalą sobie telewizję, zobaczą, o, leci rugby, to sobie zobaczę, bo wiem, o co chodzi. Wiem, że podają do tyłu, trzeba zrobić punkty za 5 punktów z przyłożenia, jakiś karny za 3, czy tam podwyższenie dodatkowe za 2.
Mhm.
Już jakieś podstawowe informacje, jak będą mieli Polacy, no to będzie na pewno im łatwiej oglądać ten sport i myślę, że będą się częściej interesować, bo z kim nie rozmawiam, komu nie pokazuję, komu nie tłumaczę, każdy jest w szoku, że ten sport nie jest właśnie mainstreamowy, nie jest bardziej popularny, nie ma pieniędzy w tym sporcie, bo właśnie jest ciężki do zrozumienia, jest bardzo, bardzo złożonym sportem, jest bardzo dużo techniki, jest dużo przepisów, jest dużo różnych kruczków takich, które ciężko na pierwszy rzut oka zobaczyć, ale jak już się wdroży z każdym kolejnym meczem, z kimś, kto na przykład wytłumaczy parę tam szczegółów, no myślę, że można czerpać dużą taką satysfakcję z oglądania takiego meczu.
Super by było, gdyby właśnie kolejny sport stał się trochę bardziej mainstreamowy albo w ogóle wszedł w ten mainstream, ponieważ takim głównie, wiadomo, to jest piłka nożna, później to jest może siatkówka, koszykówka, ale im więcej po prostu sportów, które są mainstreamowe, tym lepiej, nie? Bo to wiadomo, im więcej osób, które ćwiczy, tym no.
Właśnie o to chodzi, bo jakby do piłki nożnej mamy bardzo dużo dzieciaków, które trenują piłkę nożną, jakby zakładam, że jest najwięcej w Polsce osób trenujących piłkę nożną ze wszystkich sportów. Więc wiadomo, że ta konkurencja jest dosyć duża, nie? A jeśli żeby trafić do reprezentacji czy gdzieś dalej. Tutaj w rugby ta konkurencja jest o wiele, wiele mniejsza. I fajnie, jakby więcej ludzi się ruszało, na pewno by też dało to wyniki później, jeśli chodzi o reprezentację, czy młodzieżowe reprezentacje Polski, czy seniorską. Bo tak jak mówię, musimy zbudować bardzo, bardzo dużą piramidę szkoleniową, dużo dzieciaków trenujących, żeby z tego wyciągać sobie najlepszych. No i żeby ludzie po prostu lubili ten sport, doceniali, chcieli chodzić i tak właśnie jak mówię, żeby był mainstreamowy.
Czy planuje coś pan po karierze, czy raczej tak odpocząć sobie?
To jest dobre pytanie, bo ta kariera kończy się już powoli. Kariera, przygoda, no jakkolwiek to nazwać. No ja jestem trenerem dzieciaków, trenuję dzieci lat 11, w tym też swojego syna, więc to jest takie Też duże wyzwanie dla mnie. Widzę, że dzieci chcą trenować, chcą słuchać i mam fajną, dużą grupę, bo zaczynaliśmy we wrześniu. Ja przejąłem tą grupę pod koniec sierpnia, mieliśmy 10 dzieciaków, teraz mamy prawie 40, więc ja już musiałem zatrudnić, <laughs> o pomoc poprosiłem dwóch kolejnych trenerów, żebyśmy sobie z tym poradzili. Także na pewno tutaj się odnajduję z trenowaniem dzieciaków. Mam drugi projekt, Moja Generacja Sport, gdzie oprócz półkolonii, które już od 10 lat organizuję, to skupiam się na takim edukowaniu rodziców młodych sportowców. Piszę teraz e-booka na ten temat, stworzyłem jedno narzędzie, taki dziennik zawodnika, który niedługo będę chciał gdzieś bardziej wypuścić w świat, żeby sobie dzieciaki zobaczyły, na czym to polega. I gdzieś ta właśnie taka komunikacja między trenerem, rodzicem a dzieckiem, ten taki trójkąt właśnie jest kluczowy do tego, żeby dziecko przede wszystkim właśnie zostało w sporcie na całe życie, żeby kochało ten sport. Niekoniecznie, że będzie zawodowym sportowcem, wyczynowym sportowcem, ale żeby się chciało ruszać. Ja takiego bloga napisałem, że twoje dziecko nie będzie Lewandowskim i z taką myślą uważam, że rodzice powinni przeprowadzać dzieci na jakikolwiek trening sportowy, na jakikolwiek trening dosłownie, że dziecko ma kochać się ruszać, ma dużo biegać, skakać, robić wszystko, a jeżeli będzie drugim Lewandowskim, czego oczywiście życzę każdemu, czy jakimkolwiek supersportowcem, to będzie ta wypadkowa właśnie tej fajnej pracy od podstaw i właśnie na tym ja się skupiam, na tym takiej edukacji rodziców, żeby o tym myśleli, żeby niekoniecznie tą presję narzucać na te dzieciaki, na jakieś zwycięstwa, tylko żeby i nawet z rodzicami się ruszali i na tych treningach, żeby mieli z tego po prostu frajdę, żeby lubili to robić, lubili przychodzić na trening, na mecz, żeby szukali pozytywu za każdym razem, niekoniecznie wygrywając mecze. Gdzie na przykład w rugby teraz od tego sezonu mamy do lat, wszystkie kategorie do lat 12, mamy wycofane wszystkie wyniki. Nie? Dzieciaki nie grają na wynik. Są turnieje, ja dzisiaj zresztą po swoim meczu jadę na turniej do Siedlec z dzieciakami. Jutro gramy w Siedlcach i to jest turniej, który grają mecze. Oczywiście tam dzieciaki na pewno liczą sobie te punkty w głowie, ale sędzia nie zapisuje tych punktów. Nie wiadomo, kto wygrał, nie ma klasyfikacji końcowej, po prostu każdy wygrywa. A te dzieciaki tak dają zawsze z siebie 100%, zawsze im zależy, zawsze się stresują, bo grają z inną drużyną, grają z sędzią, który jest ubrany jak sędzia, więc gwizdże, wszystko jest 100% profesjonalne, dla nich to jest duże przeżycie, a niekoniecznie mają z tego jakiś tam wynik, że pierwsze miejsce, więc my jako trenerzy możemy się skupiać na tym, żeby szukać tych pozytywnych rzeczy, typu dobre podanie, fajna szarża, że jakieś zaangażowanie zawodnika, od rzeczach, które nie zawsze się patrzyło, kiedy najważniejszy był wynik.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Tutaj jest mój upominek od jednego z naszych partnerów.
O, dziękuję bardzo.
Naprawdę wydaje mi się, że może zainspirować ta rozmowa wielu młodych ludzi.
Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo.